31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Radoszycach wraca po pandemicznej przerwie do tradycyjnej formy. Co zostało dzisiaj przygotowane dla przybyłych gości?
Dzień dobry, witam szanownego pana redaktora, witam wszystkich państwa. No, dołożyliśmy wszelkich starań, aby mocno wkroczyć w tą formę popandemiczną w organizację finału. Myślę, że się udało. Widzimy, że już po rozpoczęciu frekwencja jest dość wysoka. Zapewniamy atrakcje i dla dorosłych, i dla dzieci, występy artystyczne, kącik zabaw dla najmłodszych, przekąski na słono, na słodko. Po godzinie 18 przewidziana licytacja, serdecznie zapraszamy.
Co będzie licytowane?
Do licytacji złożono przedmioty, począwszy od gadżetów sportowych, po rękodzieła, obrazy, talony, vouchery kosmetyczne, nawet bon na węgiel, także towar deficytowy w tym roku. Myślę, że będzie fajna zabawa. Patronat honorowy nad imprezą objął burmistrz miasta i gminy Radoszyce. Przekazał specjalnie z okazji 31. finału WOŚP w Radoszycach wykonany na tą okazję tort. 30 wolontariuszy kwestowało dzisiaj na terenie całej gminy Radoszyce, przy sklepach, kościołach, w rynku w Radoszycach. Akcja była prowadzona też przez cały ubiegły tydzień w szkołach, ponieważ organizowane były kiermasze. Cały dochód z tych inicjatyw przekazany został na dzisiejszy finał.
Czy już jakieś pierwsze wieści od wolontariuszy zostały do Pani przekazane? Czy ludzie chętnie rzucali pieniądze do puszki?
Ludzie chętnie wrzucali pieniądze do puszki, pieniążki już się liczą. Pierwsi wolontariusze zaczęli wracać z terenu, także sztab liczący kasę już pracuje. Myślę, że za około godzinkę już będę mogła podać jakieś kwoty, wartości.
Ręczna praca. 50 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? Mamy 150 zł po raz drugi. To do mnie było, nie? A okej.
150 zł po raz trzeci.
Trzeci! Gratulacje, brawo.
Sprzedane, brawo, dziękujemy bardzo.
Cena za kungiel? Taka?
50 zł.
50 zł po raz pierwszy.
Dzisiaj, szanowni państwo, smakuje szczególnie dobrze.
60? 100! 100 zł, szanowni państwo.
100 zł, brawo.
370, szanowni państwo. 370 po raz pierwszy. Czy 380? 400? 400! Brawo dla pana! Pamiętajcie o tym, że to jest na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeszcze raz brawa duże dla pana. 400. Czy ktoś daje więcej? 400 zł po raz pierwszy. 400 zł po raz drugi. 400 zł po raz trzeci. Brawo, wielkie brawa. Wielkie brawa.
Brawo dla pana. Obiad dla całej rodziny na co najmniej 2 dni.
Mam nadzieję, że da spróbować.
Żeby zdążył do domu dowieźć, panie burmistrzu. Dziękujemy bardzo.
Wracamy właśnie na halę. Po kilku latach COVID-u, gdzie Wielka Orkiestra grała, ale na zewnątrz mogliśmy kwestować. Teraz wracamy właśnie to centralne nasze miejsce, piękną halę. Tu możemy na pewno więcej Państwu zaoferować. My wraz z żoną obdarowaliśmy też między innymi dla licytacji różnego rodzaju przedmioty. Stolik kawowy, to jest też obraz, który wylicytowaliśmy kilka lat temu, ale również tort Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oczywiście oprócz tych trzech rzeczy, o których powiedziałem, będzie masę różnych spraw do wylicytowania. Przyjdźcie, te serduszka należą do Was. Pamiętajcie o tym, kochani, że warto pomagać, bo dobro wraca.